Bracia i siostry w Chrystusie Panu, wizja tego, co czeka świat u jego kresu, a którą przedstawia Pan Jezus, wydaje się bardzo przerażająca. Wydaje się bardzo straszna i jak mówi Pan Jezus, jesteśmy bezradni wobec tego, co jest nawałnicą, co będzie wstrząśnieniem nieba i ziemi. Ale tak naprawdę ten, kto ma czyste serce, ten, który jest przyjacielem Boga, nie ma czego się bać. Mało. Pan Jezus mówi, że to jest warunek Jego przyjścia, że na końcu czasu On przyjdzie w chwale, w mocy, bo objawi swoją miłość, swoją wielkość, ale od razu też po to, żeby przeminęło to, co jest słabe, grzeszne, to, co jest tylko doczesne. Pozostanie tylko to, co jest wieczne. I dlatego jest jakaś konsekwencja w tym wszystkim, co Pan Jezus mówi. I konsekwencja raz w dziele stworzenia, a dwa w dziele odkupienia. Koroną wszelkiego stworzenia jest człowiek. Ten, który się od Boga odwrócił, ale koroną miłości odkupienia też jest człowiek, ale Jezus Chrystus, który przyszedł, aby świat ocalić przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Popatrzmy, w chwili śmierci Chrystusa mówi Ewangelia, niebo stało się czarne, ciemności ogarnęły całą ziemię. Dlatego, że umarł Bóg, dlatego, że umarł dawca życia. I te ciemności, te wszystkie żywioły, jakie tutaj są opisane, można przypisać temu wszystkiemu, co dzieje się w sercu człowieka, gdy w tym sercu nie ma Pana Boga. I musi przyjść ktoś mocny, silny, potężny, który to wszystko pokona, tak jak Bóg na początku świata, gdy stwarzał niebo i ziemię, wprowadził ład i porządek, rozdzielając ciemność od światła, rozdzielając wody od brzegu i stwarzając wszelkie stworzenia. I Pan Jezus Chrystus, gdy przyszedł, przykładem jest tego burza na morzu, On jednym słowem uciszył wzburzone morze. Te wszelkie żywioły, cały świat, który może być nawet bardzo mocno wstrząśnięty, jest niczym wobec wartości człowieka, którego Bóg przychodzi odkupić właśnie w człowieczym ciele, właśnie w człowieczej postaci I czego początkiem jest właśnie ten wielki czas Adwentu oczekiwania. I potrzeba, tak jak widzimy, żeby były wstrząśnięte niebo i ziemia, ale nade wszystko potrzeba, żeby było wstrząśnięte ludzkie serce, które żyje w mroku, w śmierci, w grzechu, żeby zostało mocą Bożą wypalone to wszystko, co nie ma nic wspólnego z Bogiem. Bo mówi Pismo Święte, że w Królestwie Bożym, w świątyni nie ma nic nieczystego. Przed obliczem Boga nie może nic niegodnego stanąć. Zwróćmy uwagę na Mojżesza chociażby, który prosił Boga, aby objawił jemu swoją chwałę. Bóg postawił go wtedy w rozpadlinie skały, przykrył ręką jego oczy i on mógł zobaczyć tylko tył chwały Boga. Dlaczego? Bo gdyby ujrzał oblicze Boże, umarłby z tego, że człowiek nie jest w stanie znieść tego oblicza, tej chwały, tej wielkości, tej świętości. I zobaczcie, jak na przykład dusze w czyściu cierpią, one cierpią po to, żeby być czystą, świętą, żeby móc stanąć przed Bogiem. Bo to, co doczesne, to, co ziemskie, to, co grzeszne, to wszystko sprawia, że człowiek nie może oglądać Pana Boga. I dlatego Pan Jezus tak bardzo mocno mówi: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Przypomnijcie sobie, może wczoraj Andrzejki były, jak ktoś sobie tak naprawdę porządnie poje, popije, na co ma ochotę? Na nic. Nic mu się nie chce, a wręcz traci siły. Człowiek, który jest upity, który jest pod wpływem narkotyków, on nic nie ma siły robić, on jest ubezwłasnowolniony. Nie potrafi podjąć decyzji. Dlaczego? Bo jest ociężałe jego ciało. I co w Adwencie Kościół proponuje? Kolejne obciążenie, ale nie na zasadzie, że ty musisz pościć, biczować się, czy nie wiadomo jakie pokuty czynić. Kościół czyni to, że my, biorąc obciążenia miłosierdzia, uczynki miłosierdzia do duszy, do ciała, zwracając serce ku sprawom Bożym, zwracając serce ku właśnie nadprzyrodzonym wartościom, my jakby czynimy niesamowicie ważną rzecz. To trzeba sobie uświadomić. Jeżeli człowiek zajmuje się sprawami Bożymi, jest odciążony fizycznie od tych spraw, które są doczesne. Zwróćmy uwagę, jak bardzo się martwimy tym, co było, tym, co jest albo co będzie. Jak bardzo się zamartwiamy i próbujemy coś zaradzić, a im bardziej się martwimy, to tym gorszy skutek, depresja, lęk, strach. To trzeba zostawić Bogu. Ja mam tym Bogiem się zająć. Ale jeżeli w moim życiu jest coś ważniejszego od Boga, to to mnie obciąża.
Czytałem kiedyś wywiad z olimpijczykami, którzy zdobyli Mistrzostwo Świata w siatkówce. Pamiętamy, piękna drużyna Huberta Wagnera. Co oni powiedzieli w czasie treningów? Że oni w czasie treningów mieli obłożone pasy wyładowane ołowiem. Że to waży taki pas kilkanaście kilometrów, kilkanaście kilogramów i oni z tymi pasami biegali, ćwiczyli, skakali. Po co? Po to, że wtedy, gdy wyjdą na parkiet, na walkę, czują się wolni, czują się lekcy, że potrafią właśnie bez tego obciążenia pokonywać wysokie przeszkody po to, żeby naprawdę solidnie dobrze grać. I bracia i siostry, tak samo w sprawach Bożych jest. Że tu nie chodzi o post, tu nie chodzi o umartwienie, tu chodzi o miłość. Bóg, który ukochał, przychodzi i oczyszcza wszystko. Oczyszcza swoją łaską. Popatrzcie, jak ktoś jest naprawdę zakochany, ktoś, kto naprawdę kocha. Co czyni? Dba o siebie. Dlaczego? Żeby być pięknym darem. Dba o ubranie, dba o wygląd, ale nade wszystko dba o serce. Że stara się być kimś zupełnie innym, żeby obdarowywać kogoś miłością. I ten czas Adwentu jest taką szansą dla nas, abyśmy ci, którzy żeśmy zostali od Boga obdarowani niesamowicie wielkimi łaskami, darami, zdolnością do życia, zdolnością do miłości, zdolnością do rozeznania dobra i zła, żebyśmy mieli świadomość, że my możemy Bogu też odpłacać miłością. Im więcej tej miłości, tym serce jest wolniejsze, tym serce jest piękniejsze. Ale jakbyśmy poczytali żywoty świętych, to wiemy, że oni trwali w ogromnym żarze, w ogromnym cierpieniu, które wynikało z czego? Z miłości. Ale gdyby zapytać kogoś, kto naprawdę kocha, nawet gdy nie jest odwzajemniony w miłości, czy chciałby, żeby tej miłości nie było? Powie nie. Chcę kochać, bo miłość zakłada cierpienie. Ale to cierpienie ma zupełnie inny wymiar. To cierpienie oczyszcza, uświęca. I właśnie dlatego Jezus przez ubóstwo żłóbka, przez ubóstwo 30 lat życia w cichości, przez ubóstwo krzyża, przez zgorszenie krzyża, przez to, że był totalnie zdruzgotany. Popatrzmy, jakbyśmy zobaczyli Jego postawę, widzimy, że jakby cała ziemia, całe niebo, wszelkie zło sprzęgło się, aby walczyć przeciwko Jezusowi. On to wszystko przyjął dlatego, że kocha, dlatego, żeby odkupić. I właśnie rodzi się po to, żeby umrzeć na krzyżu, przez swoją mękę nas odkupić. I dlatego, bracia i siostry, Jeżeli widzimy takiego Pana Boga, Jego moc, Jego siłę, to czego mamy się lękać? To mamy tym bardziej się cieszyć. Podnieście głowy, mówi Pan Jezus, nabierzcie ducha. I właśnie nabrać ducha to wziąć moc Ducha Świętego po to, żeby zrzucić z siebie to, co jest niepotrzebnym balastem. A tych balastów mamy strasznie dużo. Czasami mówimy, ktoś chce zrzucić kilogramy i robi nie wiadomo jakie diety, jakie umartwienia, tylko dlatego, żeby zrzucić kilogramy. To nic wspólnego nie ma z wiarą, z umartwieniem. Miłość to jest tak, że ja z miłości do Pana Boga, Panie Jezu, będę pościć, czy będę sobie czegoś odmawiać, nawet gdy tam gdzieś przy okazji będą skutki inne, typu mniejsza waga czy mniejsze słabości. Czy ja wiem, że Bóg przychodzi, żeby wstrząsnąć moim sumieniem, żeby wstrząsnąć moim sercem? Nie po to, żeby mnie przerazić, tylko żeby po to, żeby mi pokazać, gdzie jestem, na jakiej drodze, czy jestem gotowy, czy tęsknię, czy kocham, czy chcę, żeby Królestwo Boże przyszło. I musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Musimy być uczciwi. Jak się modlimy, każdego dnia prosimy: przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Czy nasze życie, czy inne modlitwy rzeczywiście są podporządkowane temu, żeby Boże Królestwo przyszło, żeby się objawiła Boża wola, żeby ten, który był, który jest i który przychodzi, rzeczywiście był w moim życiu, w moim sercu, w mojej codzienności i w mojej rodzinie. Jeśli tak, to ten adwent ma szansę naprawdę być godnie przeżyty. Jeżeli nie, to znaczy, że trzeba się nawracać. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To znaczy uwierzcie tej miłości, która przychodzi, póki czas, póki to, co trwa, jest darem łaski, póki Bóg jest. Bo przyjdzie czas, że odejdzie i wtedy będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ale przecież jesteśmy wezwani nie do płaczu, nie do zgrzytania, nie do rozpaczy, ale do życia, do szczęścia i do miłości, której udziela Bóg, który przychodzi tu na ziemi w godzinie śmierci i wieczności. Amen.